Nasz świat się zmienił. Ludzkie ciało jest pod stałym atakiem. Stres. Niepohamowane zniszczenie. Promieniowanie elektromagnetyczne i niewidoczne siły. Bitwa o twoje zdrowie nie jest skończona. Jest w twoich rękach. Nadszedł czas, żeby się przebudzić, zbalansować i naładować. Połącz się ze wszechświatem. Twoje bezkresne elektryczne ciało. Nowa nauka biologicznych zmian i personalnych transformacji jest z nami. Centropix.
Centropix.
Cześć, Dorota. Chcę Ci powiedzieć, że codziennie używam Clouda. Jest fantastyczny. Czuję się po nim wspaniale. Lepiej trawię, lepiej funkcjonuję, lepiej myślę, mam więcej energii, więcej siły, więcej ochoty do tworzenia różnych rzeczy. A jeżeli coś mnie zaboli, to po prostu przykładam go sobie na piętnaście minut i po bólu.
Centropix.